Czort niesie po lesie skauta bez buta, bo skaut ubogi zgubił trepek z lewej nogi. Hej, laski błyskają, a trepeczki stukają. Hej, wesołe jest to życie skauta bez buta. Hej, laski błyskają, a trepeczki stukają. Hej, wesołe nasze życie jest. Hej, skaucie mój, skaucie, co masz w tym bucie? Ech, dziury, same dziury, od podeszwy aż do góry. Hej, laski błyskają, a trepeczki stukają. Hej, wesołe jest to życie skauta bez buta. Hej, laski błyskają, a trepeczki stukają. Hej, wesołe nasze życie jest. Ech, życie jak życie, rozmaicie się plecie. Raz płynie w pojedynkę, innym razem zaś w duecie. Hej, laski błyskają, a trepeczki stukają. Hej, wesołe jest to życie skauta bez buta. Hej, laski błyskają, a trepeczki stukają. Hej, wesołe nasze życie jest. Hej, laski błyskają, a trepeczki stukają. Hej, wesołe jest to życie skauta bez buta. Hej, laski błyskają, a trepeczki stukają. Hej, wesołe nasze życie jest.